Testy opon Pirelli we Włoszech, nie na jednym torze. Teraz przy okazji Monzy zorganizowano takie testy na Monzy, więc jeździli slickami bez koców grzewczych, ale spokojnie, to nie chodzi o przyszły rok, to chodzi o kolejne lata i o potencjał.
Rzekomy 2025, bo teraz znowu przełożyliśmy koce grzewcze, jednak zostawimy.
Znowu będzie to samo. Nie.
Nie mamy jaj, żeby zabrać koce grzewcze.
No i jednocześnie Ferrari sprawdzało, jak się spisują nowe opony na mokrą nawierzchnię, korzystając ze zraszaczy na swoim własnym domowym torze Fiorano. Chyba się Carlos zakopał, widziałeś?
Tak?
To jest w ogóle ciekawe, że Ferrari jest w takiej pozycji starej Formuły 1, że mają swój własny tor. Jak Pirelli mówi, no abyśmy sprawdzili, to może jakiś tor wynajmiemy. Nie, po prostu daj to opony, ja sprawdzę, ja sam. Jakbyś miał w domu lutownicę kiedyś. Wiem, Ferrari, słuchajcie, z torem Fiorano, to jest tak, jakbyś miał nagrywarkę kiedyś.
Przy kalafonią.
Jesteś bogiem na osiedlu, nie? Rozumiesz to? Nagrywarkę, wypalarkę.
Nie miałeś? Ja od samego początku miałem.
Ale bananowy chłopiec, co?
Pierwszy komputer już był.
A Playa też miałeś od razu przerobionego?
Tak.
Widzicie, właśnie to jest to. Człowiek, który nie wie, jak to jest zapracować latami. Tego ja jestem w koszulce Carlosa Sainza, a nie on. Ciężko pracuje na to, żeby mieć nagrywarkę.
Talent, ciężka praca. Żyłeś to w drugą stronę.
To jest mój tekst, przecież wielokrotnie go używałem.
W drugą stronę.
Bo ja łączę talent i ciężką pracę w jednym. W wątłym ciałku to się wszystko mieści.
Tą drogą. Wątłe ciałko.
<laughs> Pycha się.
Wow, napuchło. Chyba w wodzie długo leżało to ciałko.
Nie, dużo talentu i dużo ciężkiej pracy.
Słuchaj. Ciężkiej, to jest słowo klucz. Straszne były kiedyś czasy swoją drogą, to tak szybki off-topic a propos lat 90. i tego typu rzeczy właśnie i tak dalej.
Zaczęło się od tego, że tor Fiorano jest jak nagrywarka w latach 90.
Wszyscy poziom posiadania nielegalnych treści w Polsce w latach 90. był niesamowity. Gdyby każdego penalizować za to, to wydaje mi się, że musiałbyś wszystkich razem kajdanki.
A, jeszcze 2000.